Cześć, witajcie w ten wietrzny dzień huraganowy, można by powiedzieć. Nie wiem, czy jest sens, żebym nagrywał dla Was długą prezentację, bo i tak nic nie usłyszycie, więc może szybko się zwinę z tego huraganu i pokażę Wam tylko, jak to maleństwo wygląda. Nowy Mustang GT 5.0 V8 i koła, na których wychodzi z parku prasowego, czyli fabrycznie 225, chciałem powiedzieć, a jest 255, <laughs> z przyzwyczajenia do tych mniejszych i spokojniejszych samochodów. 255 40 R19 i zajmujący niemal całą wnękę, całe to wycięcie w feldze zacisk Brembo z ogromną tarczą hamulcową. Nagrałem shorta, którego pewnie już niektórzy z Was widzieli, to od razu pokażę Wam, jaki patent z hamulcem jest z tyłu. A mianowicie mamy też bardzo fajny czerwony zacisk Brembo, już nie tak okazały jak z przodu, jak to zawsze ma miejsce, ale mamy tutaj dodatkowy zacisk w takim srebrnym odcieniu, który nie jest <laughs> jakimś błędem konstrukcyjnym. Jest do tego, żebyśmy mogli się tym samochodem pobawić mimo automatu i mamy tutaj klasyczną wajchę do linkowego, tak jak to w starych samochodach dawniejszych. Nawet w moim Mustangu sprzed paru lat, którego odebrałem z salonu, był właśnie klasyczny linkowy ręczny. Teraz mamy elektroniczny hamulec postojowy, ale mamy właśnie ten dodatkowy system z hamulcem, który no jest dla mnie swoistą nowością. Niemal 10 lat testów, kilkaset samochodów i jeszcze takiego patentu jak żyję nie widziałem. Tarczobębny się zdarzały wielokrotnie, inne wynalazki, ale żeby były dwa różne w tylnym kole z jednej i z drugiej strony podwójne zaciski, to no mówię, jeszcze tego nie widziałem. A przy okazji widzicie, jak ktoś przeciurał totalnie pół, a nawet więcej niż pół tej felgi. No, mimo tego potężnego rantu trzeba być artystą, trzeba się postarać, no ale widzicie. Tak to już bywa. Rozmiar 275 40 R19, więc rozmiarowo opony takie same jak były w moim sprzed lat. Natomiast zmieniła się kierownica, jest dużo bardziej przyjemna, nie jest tak wielkie to koło, ten wieniec jest bardziej kompaktowy, ścięcie u dołu, przyjemniej to wszystko jest wykonane. No i może zamiast pitolić bez sensu od rzeczy, to po prostu odpalimy tą motorownię i posłuchacie, jak to brzmi. No to odpalimy motorownię, zamknę chyba szyby w drzwiach, bo huragan straszny. Tu macie plakietkę, co mamy pod maską, gdyby ktoś pytał. I ta skrzynia automatyczna, która jest idealna do takich samochodów jak na przykład, nie wiem, Ram, Chevy Silverado czy Ford F-150, 250 i tak dalej. Gdy holujemy coś, ciągniemy, używamy tak zwanego trucka po amerykańsku, czyli no po prostu pick-upa, małej ciężarówki. Niekoniecznie w Mustangu, w aucie GT, no ale taka teraz jest moda, żeby możliwie zużycie paliwa obniżyć. Sound design by Bang & Olufsen, zobaczcie, B&O mamy na tym. No i przy zamkniętych szybach tak to brzmi. Na chwilę może się pomęczę bez klimy. Dla Was to zrobię. Tu mamy jeszcze pod gwiazdką ustawienia. Tu mamy jeszcze, coś mi się zawiesiło, sync, bo wypiąłem mój pendrive, żeby nie... No cicho tam. No nic, w każdym razie coś się zawiesiło. Zobaczcie, co się dzieje, jak przestawimy sobie na kierownicy tymi przyciskami. Mamy możliwość przechodzenia w spersonalizowany tryb, w śliską nawierzchnię, w tryb przymulony, tor do wyścigów równoległych, tor wyścigowy, sportowy. Ja praktycznie całą trasę tu jechałem w zasadzie w sportowym, czasami w normalnym, ale więcej w normalnym, dlatego żeby samochód mi zużył jak najmniej paliwa. Zobaczcie, zasięgu mam nie tak dużo, 268 km, zaraz będzie połowa baku, a zrobiłem bardzo dobry wynik. Popatrzcie, 175 km, 10,4 na... Już Wam pokażę, tylko niech to się uspokoi. Dobra, i teraz Wam pokażę jeszcze gwiazdkę. Tryb tor wyścigowy układu wydechowego włączony. Cokolwiek by to miało zmieniać. Buda zatańczy, zastrzela. Postrzelamy trochę. No i co tu jeszcze chciałem Wam pokazać? Aha, no to statystyki, to nie ta mańka. Komputer pokładowy, nie wiem dlaczego tu mi pokazuje średnie, nie pokazuje żadnego. Przecież mamy 198 km nalecianych. No podobne jest, bo ja zresetowałem, widzicie, tutaj 198, kawałek Warszawy, tutaj sama trasa na wioskę. No i zobaczmy, otwórzmy tą motorownię. Soundscreen na szybie, tak jak w moim GT. Dużo elektroniki, która na nas tu krzyczy, cały czas mówi, co mamy robić, a czego nie robić. Wspomniany hamulec ręczny.
Oczywiście bezramkowe drzwi, to już wiecie, jak oglądaliście serię V8 Vlog. Doskonale wiecie, to pewnie jest jakaś wajcha, tak jest, dzyndzel. No i poleciała. W międzyczasie zorientowałem się, że nie nagrałem otwarcia maski i w międzyczasie obroty spadły. To są już najniższe obroty biegu jałowego, jakie mogą być. Tak więc tak on mruczy. Tak pracuje. Rozdwojenie, dwa kanały, nie ma żadnej atrapy, wygłuszenie maski. No a motorownia 5.0 V8 oklepana już na moim kanale. Może nie do bólu, to złe słowo, ale no wszystko już, co miałem powiedzieć o tym silniku, to powiedziałem. Tu jeszcze mamy Mustang na tej plastikowej obudowie. Zamknęło się. No a z oddali w tym wietrze, w tej wichurze tak brzmi. Fajne te nowe światła, nawet mi się podobają, są ok. Z tyłu lekkie zmiany, ale są. Inny kształt świateł. Bagażnik ten sam, w zasadzie tu się nic nie zmienia. Mamy subwoofer w bagażniku po prawej stronie. Tak jak było jest, te 400 litrów. No i bardzo duży schowek pod spodem. No albo na toroidalny zbiornik, albo na, jakby ktoś chciał koło mieć w zapasie dojazdówkę. A co to tu mamy? Jakieś takie ustrojstwa. No nieważne, jakieś tam listwy. Nie będziemy grzebać. Whatever. No i otwierajka, jak to w amerykańskich autach musi być, gdybyśmy chcieli jakiegoś niewolnika, jakiegoś porwanego jegomościa trzymać, zamknąć tam, żeby mógł się wydostać. W razie czego. To tak już po tych wszystkich mafijnych historiach jedna z obsesji amerykańskich, tak jak panic button na pilotach niemalże wszystkich aut, tam u nich przycisk paniki. Z przodu bardzo fajny ten element, który pojawił się na masce, czego wcześniej nie było. Szczególnie mi się podoba z żółtym kolorem, bo bardzo fajnie kontrastuje, dodaje takiego pazura z wyglądu. No w ogóle no w żółtym kolorze fajnie wygląda. Czerwony, żółty. To najfajniejsze chyba odcienie dla tego nadwozia. Najfajniejsze kolory. No i jadymi. Jadymi. Co tu będziemy na tym huraganie robić? Nic tu po nas. Testować takie auta to sama frajda i sam fun, no chyba że pogoda nam nie sprzyja i inne okoliczności, powiedzmy życiowo, okołozawodowe, no ale robota i tak fajniejsza niż na przykład z jakąś Dacią czy Skodą z 1.0 TSI pod maską. Także jadymi. No więc tak, troszkę pogoda się skaszaniła, ale jak powiedziałem podczas nagrywania dla Was prezentacji, no niestety pogoda się nie udała i tylko się pogarsza, ale jadąc spokojnie od wyjazdu, komputer już w statystykach komputera pokładowego drugiego pokazuje zużycie paliwa i ono się zmienia dość na bieżąco, więc myślę, że po prostu pokazuje mi to spalanie od uruchomienia. Poniżej 10 litrów, z całej trasy 100, 190 prawie kilometrów, już 10,4, więc mówiłem Wam, że samochód jak na taką bestię pod maską pali niedużo. Te 10 litrów jadąc normalnie, przepisowo, nawet poniżej da się zrobić, ale to już troszkę takie zamulanie. 10,5, 10,4, 10,5 to jest jazda normalnie przepisowa, plus wyprzedzamy wszystkie zawali drogi. 10,5. Co mnie trochę dziwi, bo tu mamy ten speed auto, ta 10-biegowa skrzynia automatyczna. Ja miałem 6-biegowego manuala i pamiętam załadowany z dzieciakami z nadmorza, żona, ja, dzieciaki, bagaże 400 litrów zapchane pod samą klapę. I wtedy miałem spalanie dokładnie takie chyba 10,4, 10,5, to możecie zobaczyć sobie te odcinki. Także zobaczcie, no 6-biegowy manual, 10-stopniowy automat i zużycie paliwa nic, a nic nie jest tu lepsze. Okej, może podczas jazdy dynamicznej, może trochę tutaj zbijemy, ale ja nie jestem fanem mieszania. To nie jest holownik, to nie jest auto, które ma, nie wiem, no, ciągnąć przyczepę. Tu powinno być 6 biegów w automacie, góra 8. Wydaje mi się, że byłoby to lepszym rozwiązaniem. Już to mówiłem, testując tego nowego Mustanga z 10-stopniowym automatem. No ale cóż, na to nic nie poradzimy. Taka moda, takie czasy. Depnijmy. Nie wcisnąłem na maksa, bo uważam, że jak jest deszcz i śliska nawierzchnia i nagrywam dla was, to nie jest tor wyścigowy, żeby... Chociaż jest <laughs> napisane tylko tor wyścigowy. Ale nie, jesteśmy chyba w trybie... Jesteśmy w trybie normalnym, to nawet nie był sportowy, tylko tryb wyścigowy to tam chodzi o wydech. Jeszcze raz. No także jest to odejście, ale bardziej niż ten zryw podoba mi się ta liniowość wolnossącej jednostki. Popatrzcie, zrobię to teraz spokojniej. Pięknie wchodzi nam na obroty. Już oczywiście skrzynia wrzuca nam kolejne biegi. Gdybym miał manuala, to bym to inaczej wszystko robił. Są też manetki, są, ale to nie jest tak, że mamy pełną kontrolę nad samochodem. Elektronika tu też będzie reagowała, więc dla mnie, mimo to, że jest to Jankes, więc jest to troszkę takie kuriozum, co powiem, ale jest to dla mnie dużo przyjemniejsze auto ze skrzynią manualną, po prostu dające lepsze scalenie, zjednoczenie z autem. Mówiłem to już w wielu odcinkach V8 Vloga przed laty, więc nie będę powtarzał. Albo będę, bo kto już <laughs> z obecnych widzów tam będzie to pamiętał i oglądał. Po prostu manual daje pełną integrację z autem. Jeżeli coś skaszanimy, to możemy winić tylko siebie, a nie elektronikę. No i to mi się podoba. Jeżeli wylecimy z drogi albo inne rzeczy zrobimy, no to może przesadziliśmy z obrotami. Uślizg na tyle był zbyt Konkretny, zbyt gruby, żeby opanować auto i potem po prostu wylądowaliśmy gdzieś, ale to nie jest to, że coś tam nam namieszał. Nie będzie to, że coś nam namieszał automat i będziemy potem gadać, że coś tam nam głupio, głupio. No i tyle, no. Spalanie wskoczyło na 11,1, bo troszkę tam zbutowałem. Wrócimy do trybu normalnego, bo teraz i tak będziemy grzecznie 90 parę na 90 jechać, nic tu nie będziemy kombinować. No, chcę spalić te 10 z kawałkiem, tak jak w pierwszą stronę, żebym normalnie już nie musiał tracić czasu i wjeździć tam na stację. Jutro zwrócę rumaka, Mustanga. No i powiem wam, że już swoje przeżyłem z tym autem i o ile budzi on oczywiście we mnie bardzo dużo pozytywnych emocji, no to już ten etap u mnie minął. Mam teraz bardzo, bardzo dużą rodzinę i muszę myśleć bardziej o czymś, co będzie dla ogółu, a nie tylko dla mnie czymś fajnym, więc takie auto już nie ma racji bytu u mnie. Jeżeli pytacie, a to mogę sobie kupić używkę czy tamto, no ale kiedy ja tym będę jeździł? No w tej robocie mam. No kiedy ja tym będę jeździł? Chciałem powiedzieć, co chwilę Janosik przerywa reklamy, inne bzdury w tej aplikacji. No przyciśnijmy lekko, w trybie normalnym, lekko. Już zabudowa za nami. No właśnie, no rozpędziliśmy się troszkę za szybko, więc zwolnimy, żeby tu nie naginać czasoprzestrzeni. Pogoda też się zrobiła brzydka. Moi drodzy, no samochód, mówię, dla kogoś, kto nigdy nie jeździł, na pewno będzie spełnieniem marzeń. Ja bardziej jestem scalony ze skrzynią manualną niż z automatem. Tu jest wszystko bardziej cukierkowe, landrynkowe, bardziej więcej elektroniki wrzucili. Nie ma analogowych wyświetlaczy, tych tub, co miałem, analogowych zegarów. Właśnie jest wyświetlacz zamiast tego. Jednym się to spodoba, drugim się to nie spodoba. Ja się zaliczam do tych, którzy wolą klasykę, szczególnie jeśli chodzi o pony cary, muscle cary, inne tego typu jankeskie ustrojstwa. Nie jestem fanem tych wszystkich ekranów, tabletów. Nie podoba mi się to szczególnie w takiej purystycznej amerykańskiej motoryzacji. Chłopaki stały się, popatrzyli, to troszkę tam przycisnąłem, ale widzicie, jakbym miał Corsę i miałbym manualną skrzynię, to wiedziałbym, jak zrobić lekkie popurkiwanie, pops and bangs i inne tam strzelania lekkie z wydechu, a tutaj <laughs> jestem zdany na to, co mi wszystko, co ta elektronika zrobi. No więc wiecie, no tak to już jest, no. Nic dodać, nic ująć. Jeszcze jakieś tam ujęcia zobaczycie z innego kadru za chwilę, może już przestanie padać, to troszkę dynamiczniej pojadę na wypindowiu, jak zjedziemy z tej głównej krajówki. No i tam się może troszeczkę bardziej wczuję w to auto, a tak to na razie. No taki cruiser, krążownik, no. 80, 90 można pojechać. Można też pojechać 150 przy wyprzedzaniu na autostradzie i nawet więcej, jak ktoś ma fantazję. To auto dopiero wtedy zaczyna żyć. No ale widzicie, wyskalowany do 270 na godzinę licznik prędkości, na pewno jest kaganiec wcześniej. Tak myślę, jak wszystkie auta u nas.
Natomiast, no, gdzie tym jeździć w Polsce? No, chyba że ktoś chce szybko wianuszek punktów uzbierać. No dobra, to teraz na tych drogach bocznych, nie na głównej, można troszeczkę, może nie rozwinąć skrzydła, ale troszeczkę pojechać dynamiczniej, bez większego ryzyka. Cały czas mi krzyczy na mnie ta niańka, jak nawet prawilnie trzymam 10, 12, 10, 14, czyli tam 10, druga. Trzymaj ręce na kierownicy. No nie wiem, co mam robić. Machać przed... To są właśnie te upierdliwości, bo jeszcze rozumiał, gdybym, nie wiem, trzymał na dole kierownicę, albo jedną ręką, albo w ogóle nie trzymał, no ale no przecież widzicie, że trzymam obie łapy na sterze, no. I cały czas ta niańka na mnie krzyczy. Kurde, no nie wiem, o co chodzi. No nieważne. Coś się zlagowało, bo wcześniej tak nie było. Słuchajcie, to co chciałbym wam powiedzieć, co bym wolał... O masz, co tu? To co bym wolał w tym samochodzie, dobra, nie będziemy wyprzedzać, bo tu ludzie idą. To większy bak paliwa. To samo co ta sama bolączka Mustanga, która była w czasie, gdy miałem mojego prywatnego Mustanga. Nic nie zmienili, a jeżeli nawet, to tylko w drugą stronę, czyli pogorszyli. Jadę mega oszczędnie, 9,9 litra teraz mam na tym liczniku drugim, 10,3 na pierwszym po 245 km, zasięg do końca 230 km, więc realnie przy totalnie spokojnej, dziadowej, przepisowej jeździe nie mamy nawet 500 km zasięgu, no 400 kilkadziesiąt tam, powyżej 450 do stanu zera licznika. No nie jest to piękny wynik. Co za problem, by tu dali chociaż 70-litrowy zbiornik paliwa. No nie widzę, ja nie wiem, konstrukcyjny problem. Cały czas te maksymalnie 60 litrów, a może nawet 58 czy 55 teraz, nie wiem, tego paliwa, które wykorzystamy, to trochę mało jak na 5 litrów w widlastej ósemce, no tak mi się wydaje. To już są benzyniaki, które mają 2 litry, mające większe zbiorniki paliwa. Są jeszcze obecnie w produkcji, chociaż ten trend pomniejszania zbiorników paliwa jest wyraźnie widoczny. Samochody rosną, a zbiorniki maleją. To nie jest fajne. Bardzo podoba mi się nowa kierownica, co powiedziałem w czasie prezentacji na postoju. Podoba mi się też to, że auto oferuje nadal wygodny fotel. Jest to GT, nie jest to kubełkowy, sportowy odbijacz kręgosłupa. No ale mówię, no emocje jakie daje są ok, natomiast wyprzedzimy tego marudera, bo tak się za nim czaję już.
Ile można się wlec. Po odpuszczeniu pedału gazu utrzymujemy niemalże tą prędkość, jakbyśmy dryfowali. To jest fajne uczucie, tak jakby te opory toczenia, opory aerodynamiczne i opory z kół były mniejsze niż w typowym aucie, które dla Was testuję, więc tu fajnie to działa, że nie hamuje nas, nie wytracamy tej energii, nic nas nie hamuje, ani łożyska, ani gumy, ani aerodynamika. Wszystko jest dobrze, czy choćby skrzynia. Nie hamujemy silnikiem, jak tego nie chcemy. Bardzo, bardzo przyjemnie się jeździ tym Mustangiem po drogach nie do końca doskonałej nawierzchni. Gdy chcemy, tej mocy mamy to, co mówiłem w czasie testu, niedawnego testu Durango Hellcat, że tej mocy mamy taki zapas, gdy jej potrzebujemy, zawsze ona jest. To jest piękne w tych dużych, naturalnie aspirowanych, jak to, wolnossących jednostkach, tak? Mówiąc po naszemu, po polskiemu. Trzymaj ręce na kierownicy. Shut the beep up, man. What do you want from me? Ass. Beep. Dobra. Żeby mi, bo zaraz mi wyłączą tam przychody, parę dolarów mi wyleci jak z każdego filmu, więc fortunę stracę tam 3 dolary albo 5, w porywach do 7 stracę z tego filmu, jak będę za dużo sobie pozwalał. Samochód bardzo, bardzo fajny, ale zrozumcie mnie źle, nie zrozumcie mnie źle. To nie jest to, że nie budzi emocji to auto. Po prostu mój prywatny GT plus zesłapowany wydech z Corsą dawał mi dużo więcej frajdy. Nie napierniczała ciągle niańka trzymaj ręce na kierownicy, kiedy kurde prawilnie trzymam ta dziewiąta, trzecia, dziesiąta, druga, nie wiem co mam robić, no. Ściskać z całej siły tą kierownicę, nie wiem gdzie jest to oko Saurona, ta niańka tutaj gdzieś obserwuje mnie. Jest to chore, no jest to poronione, nienormalne, nie lubię tych czasów. Wielu ludzi jedzie, wiecie, na 12 trzyma jedną łapą kierownicę. Jak oglądacie albo nie oglądacie amerykańskie pościgi policyjne, to policjanci prowadzą z prędkościami jak na tamte warunki astronomicznymi, często strzelając przez przednią szybę czy gdzieś i prowadzą te pościgi jedną ręką, więc te kazania tam, że musimy jak ten dziadziuś czy babunia trzymać te ręce kurczowo na tej kierownicy cały czas. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony nie. No, jeżeli ktoś ogarnia prowadzenie auta, to sobie nawet z jedną ręką poradzi w sytuacji awaryjnej. Jak ktoś nie ogarnia, to mu dwie ręce nic nie dadzą. Więc to mówię, no nie ma się czym podniecać i ekscytować, bo ile razy to ja czytałem, że o, nie trzymasz dwie ręce na kierownicy. No tak, no nie trzymam. Czasami nawet te niańki powodują, że w ogóle nie trzeba trzymać kierownicy i można by zacząć czytać książkę. Takie są to teraz czasy. Lane assist, adaptacyjny tempomat, asystent układu kierowniczego, radary ze wszystkich stron i co 15, co 20, czasami co 30 sekund auto zaczyna krzyczeć, żebyśmy złapali kierownicę. To wiecie, no, słynne filmiki, hity internetu z poprzednich Z dawnych, dawnych czasów, kiedy butelkę się wciskało tutaj w kierownicę gdzieś i tak można było setki kilometrów przejechać ekspresówką czy autostradą, w ogóle nie przejmując się, nie trzymając kierownicy. Oczywiście tego nie polecam, ale mówię, że nie dajmy się zwariować, no bo naprawdę ludzie stają się niewolnikami, zakładnikami na własne życzenie i na własną zgubę. Albo mają taką tendencję, że innych tylko pouczają, a oni są oczywiście ponad jakimikolwiek zasadami, ponad prawem. To akurat mnie nie zdziwiło i to by mi pasowało do tego obrazka. No anyway, nieważne. Puściłem ręce, ciekawe, zaraz znowu zacznę. O, trzymaj ręce na kierownicy. <laughs> Przynajmniej nie pika. Samochód jest tak relaksujący, że w ogóle mnie nie zachęca do tego wkręcania, co chyba słyszycie. Nie pałujemy, nie dręczymy. Tą gwiazdkę, którą widzieliście na prezentacji na postoju, jak sobie kliknę i mam wyłączony ten tryb sportowego wydechu, torowego, to faktycznie nie ma tego, ten basowy drone odchodzi. Jak to kliknę, to pojawia się nawet przy takim cruisingu tych 80 paru 90 na godzinę. Shut man. Manetki działają, możemy się pobawić. No, od razu słyszymy jednostkę, to poprawia nam się humor, nawet jak jest szaro, wiecznie i brzydko za oknem, za szybą. Samochód fajny, oczywiście ma potencjał, jak ktoś chce poszaleć. Tylko czy w tych pieniądzach teraz, ja już nawet boję się patrzeć w cennik, nasz Rotomoto możecie sobie odpalić, po ile dzisiaj chodzą te stangi, ale to myślę, że to jest przepaść. Przypomnę wam, że ja swojego wziąłem za nie tak dawno, przed pandemią, w 2017 bodajże brałem w leasing 180, 192 tysiące brutto? Czegoś nie przekręcił. Na pewno poniżej 200 tysięcy brutto brałem GT 5.0 z polskiego salonu, więc teraz, ja nie wiem, 100 tysięcy, 120, 140 poszły te ceny. Szaleństwo. Więc
Za 600 metrów. Skręć w lewo.
mając to też na uwadze, nie podniecam się tym samochodem za bardzo. Już się wyszalałem. I tyle. I tym optymistycznym akcentem kończę ten materiał. Dla kogoś, kto nie jeździł i marzą mu się duże silniki, myślę, że ten Mustang nadal będzie spełnieniem marzeń, ale ja już swoje marzenia spełniłem kiedyś i gdybym miał tu, nie wiem,
Skręć w lewo.
Mustanga Dark Horse z manualem, no myślę, że banan na twarzy nie schodziłby mi cały czas testu, tak jak teraz. Na samą myśl już się cieszę. <laughs> Na samą myśl. A z tym automatem, no wiecie, no może za 20 lat. Na razie jeszcze nie zdziadziałem na tyle, żeby nie wachlować lewarkiem i to są bardziej moje klimaty, jak już któryś raz powtarzam w czasie tego materiału, a ci, którzy mnie oglądają, na pewno o tym doskonale wiedzą.
Dzięki za obejrzenie testu do końca. Za lajka i suba się nie obrażę. Komentarze też mile widziane, żeby ten film miał chociaż kilka tysięcy odsłon, bo z tymi algorytmami już od dawien dawna, jakby to nawet nie są ostatnie miesiące czy rok, jest dramatycznie. No i nie wiem, czy dalej, czy za jakiś czas się nie zwinę, nie przestanę tego robić, bo to po prostu ani z tego nawet 10 dolarów się nie uzbiera z filmu, ani też nie mam dostępu do premier jakoś, to wszystko połączone ze sobą. No, 100 tysięcy subskrypcji jest, tak? Jakby nie patrzeć, okolice tego, czy już przekroczone. Jakieś tam osiągnięcie jest, srebrna plakietka YouTube'a przyjdzie do powieszenia sobie na ścianie albo włożenia do szuflady. I tyle, i emerytura. Za frajer, za free. Darmowa emerytura. No dobra, a tak już mówiąc bardziej na serio, znaczy to było całkiem serio, jeśli chodzi o te beznadziejne, tragiczne algorytmy niesprzyjające mi i zasięgi masakrycznie słabe względem dawnych czasów. Tyle no. Ja sobie jeszcze podryfuję do tej Warszawki. W tym samochodzie naprawdę wszystko mi pasuje, nie licząc tego baku paliwa, to jest to trochę porażka. No. Dobra, depnijmy na koniec, żeby nie było takiego dziadowania. A, damn. No ładnie, ładnie. Jeszcze sobie zmienimy w tryb sportowy, żeby nie było. Widzieliście tą grafikę na wtedy manetki chodzą. No fajnie, no trzyma się dobrze drogi. Szeroki rozstaw kół, dosyć duży rozstaw osi, przysadziste nadwozie, aerodynamika działa na naszą korzyść. No, resztę już wiecie. <laughs> Resztę już wiecie. Ja się jeszcze nim chwilę pobawię, ale wszystko w granicach zdrowego rozsądku. I tyle. Dzięki i do następnego. Na razie. Trochę poszarpię, trochę pokopię. Jak to Mustang powinien robić. Wszystko zgodnie z nazwą. Zabudowa, koniec zabawy. See ya.
You should probably invite me in now. I did let her in, both mentally and literally, and a relationship began. We would already be.